Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z BackPack Battles. I w tym odcinku, wiecie co, tak pomyślałem, że wyszła nowa brońka, Holy Spear tak zwany. Książka zmieniła się właśnie na Glowing Crown, co ciekawe, bo był patch. I w tym patchu jeszcze dostaliśmy info, że ta książka też będzie, tylko po prostu inne będzie rzeczy dawała, a ten Glowing Crown daje to samo co wcześniejsza książka, więc sobie zagramy pod tą Holy Spear, żeby przetestować w miarę tam możliwości. No brzmi bardzo fajnie, bo macie become nietykalny i zadaje 100%, w sensie uderza 100% szybciej na 3 sekundy. Co prawda to jest raz na bitwę, ale wydaje się to całkiem spoko. Jest to holy item, więc z tego, co mi się wydaje, fajnie byłoby to skombić właśnie z holy itemami. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Trzeba będzie przetestować. Póki co wydaje mi się, że możemy sobie polecieć do gierki. Za dwójeczkę, fajnie. Tutaj tak samo jest tarcza za dwójkę, ona się wydaje też dosyć sensowna. Plus tak samo weźmiemy sobie garliczek, nasz kochany, czemu nie? Okej, dobra, jest tak. Możemy zrobić coś takiego, sobie zarezerwować bananka i się gdzieś tam uzbroić w cierpliwość, żeby nam się połączyły te dwa itemki. Wydaje mi się to całkiem, całkiem sensowne. Tu w teorii chyba raczej przegramy, chociaż fajny kryt siadł. No ten kryt nam dużo zrobił, plus wiadomo, task też dużo pomógł. Okej, wskoczyliśmy na Spiked Shielda, bardzo przyjemnie. No i co? I chyba możemy po prostu gdzieś tam lecieć dalej. Kupimy sobie bananka, bo bananek też jest fajny. Tak samo tego Wellstone'a bym kupił. Nie wiem, czy nawet nie sprzedać, żeby być mocniejszym. Sprzedać sobie koniczynki. Kupić tego Wellstone'a, no bo to jest duży, duży, duży damage po prostu dodatkowy. Na early game, a early game jest jednak ważny, ta jedna koniczynka chyba raczej nam różnicy nie zrobi. Tutaj jest dosyć ciekawie, bo on żadnej broni nie ma, więc w teorii, jeżeli nas Poison tam nie dojedzie, no to my się zdążymy przebić. No, w tym jego buildzie brakuje właśnie broni przede wszystkim. Nie wiem, czemu on tak zagrał. Aczkolwiek, no dobrze, no jak chce, to może sobie tak grać, prawda? Zastanawiam się, bo jest Excalibur też do wzięcia.
On też był zmieniony. Deals one damage for each food and on attack used, w sensie przy ataku może użyć 13 many i triggeruje wszystkie foody na raz. To jest dosyć przyjemne. Nawet nie wiem, czy bym tego nie wziął, szczerze mówiąc. Tak póki co możemy sobie to sprzedać. Dorzucić nawet ten jeden sale. Nie będziemy łączyć w łopatę, bo chcemy tego Excalibura później połączyć. Tu możemy sobie coś tam poszukać. Dobra. Kolejne wartościowe rzeczy. Fajnie, dosyć to przyjemnie wygląda. Tego taska bym sobie zarezerwował za dwójeczkę, czemu nie? Garliczka tak samo, bananka tak samo i lecimy chyba dalej. Mi się wydaje. Dobra, sprawdźmy. No tutaj chłop też jest mocny. Bardzo podobne ma itemy, więc co do zasady może być różnie. O, jeszcze kryt za 10 siadł. Uj, uj. Jemu many brakuje, tylko pytanie, czy to wystarczy. Tu będzie bardzo close. Ajajaj, niestety. No zabrakło niewiele, ale jednak zabrakło, prawda? Dorzucimy sobie bananka, dorzucimy sobie tak samo tutaj fooda. To sobie dalej rezerwujemy i lecimy dalej. Tutaj raczej nic się nie zmieni. Mogę to jakoś lepiej poustawiać? Chyba. Chyba jest ok, po prostu tak. Lećmy. Lećmy i się nie przejmujmy. Dobra, a on ma patelnię, znaczy łopatę i shielda dosyć mocnego. Jeżeli w miarę szybko się przebijemy, a w teorii się przebijemy, to on nie ma aż tylu obrażeń. Prawda, nam troszeczkę many też brakuje, ale no okej, dobra, kryt za 20, nawet nie ma co się tutaj zastanawiać. Póki co, pomyślmy. Tego taska sobie na pewno weźmiemy, tylko się zastanawiam nad tym, czy nie wziąć tutaj triggera gdzieś tam częściejszego. W teorii mógłbym zrobić tak. To dalej tutaj dorzucić. Tylko jak dorzucimy banana tutaj, to jest średniawka. Chyba że zrobimy troszeczkę to inaczej. Zrobimy coś takiego. To tutaj połączymy, albo nawet tak. O, możemy zrobić tak póki co. Chociaż nie, bo się wtedy nie łączy nam ten banan. No to możemy tak zrobić. No to nie jest złe tak naprawdę, a gdzieś tam nas przyspiesza leciutko. Okej, jest ten shield. Ja sobie go zarezerwuję. Bo tak naprawdę czemu nie?
Dorzuciłbym chyba jeszcze te chociaż nie no, te herbsy dużo nie dają tak póki co. Są jeszcze za 4 golda, to jest dosyć dużo. Jak dla mnie to, tutaj jest ten waypik. O dobra, jest kryt za 20. Bardzo ładnie to siadło. Znowu za 10 kryt. Krytujemy, a nie mamy jakby jak krytować za bardzo. A jeszcze bug się zmienił, jeżeli dobrze pamiętam. On teraz items instant gain 10 critical chance. Czyli mamy na start 10% kryta. No tutaj niestety przegraliśmy, ale tu nie ma co się tak naprawdę dziwić. No za trójkę możemy sobie wziąć jak najbardziej, szczerze mówiąc. To się dosyć mocne wydaje. Teraz pytanie. Bo my możemy coś, możemy jeden garlic na przykład. Tylko nie wiem, czy ja chcę ten garlic sprzedawać. Tylko jak nie garlic, to co? Ten task też się wydaje całkiem fajny. Banan też healuje. Dobra, sprzedajmy tego jednego garliczka. Niestety, ale tak trzeba zrobić. Możemy zrobić też tak. Tu dodać. Ten banan może wlecieć tu. Na pewno chcemy zrobić tak, żeby to nam się jakkolwiek kombiło. No to niekoniecznie. Troszkę nam bugów brakuje, szczerze mówiąc. No chyba, że zrobimy po prostu tak. No tu wlatuje banan. I tak, i tyle w teorii. Dobra, to zagrajmy tak, zobaczymy, jak to w ogóle będzie działało. Szczerze mówiąc, ten build jest taki trochę <laughs> z czapy. Aczkolwiek tutaj na niego, szczerze mówiąc, myślałem, że to przegramy, ale wyszło całkiem, całkiem dobrze. Okej, kolejny tutaj plecaczek, to jest dosyć fajne. Plecaczek możemy się zastanowić, tak samo ta piąteczka też jest fajna. Ja się zastanawiam, czy ja chcę się tak pakować w to przekładanie tutaj wszystkiego. Bo póki co jeszcze nie mamy jak połączyć sobie tego pana. Polyarmora tak samo nie posiadamy. Za piątkę, dobra, no to dokupmy, przestawmy sobie to, zróbmy troszkę miejsca, żeby gdzieś tam móc to, o, nawet coś takiego, albo tak, o, tak czy nie, nie. To już prędzej tak zróbmy. Dobra, sekundę, ja tu muszę się zastanowić. Możemy tego banana tu włożyć, tak samo to tutaj włożyć.
O, i to tutaj fajnie siada, plus dołóżmy tego taska. Co prawda to wygląda dosyć komicznie, szczerze mówiąc, póki co. Ale nie jest źle. Lecimy. No ten Blood Amulet na razie nie jest jakoś tam nam potrzebny za bardzo. Okej, no tutaj chłop jest silny. Dużo daggerów, dużo broni. Co prawda ten Hero Sword jest dziwnie włożony, bo on w ogóle nie daje nie daje damage'u innym broniom. To dosyć dziwnie, bardzo dziwnie złożony ten plecak. Okej, co byśmy chcieli w ogóle, tak się zastanawiam. No chyba tego Lifebindera. Bo my chcemy mieć właśnie... Chociaż on zużywa 5 many. Ale ja bym go i tak, i tak póki co wziął. Nawet tutaj ładnie siedzi nam. Okej, są generatory many, więc to też jest dosyć przyjemne. Dobra, widzę jeden mankament, to się tutaj nie połączyło nam. Zastanawiam się, czy nie wywalić tego bruma i nie zrobić stricte build pod tą patelnię teraz. Póki co. Bo spirki i tak nie dostaliśmy. Pomyślmy, jak to zrobić, żeby było dobrze. Gdzieś tam wszystko powyrzucam. Bo mamy dużo fajnych tych. Mamy dużo ten. Mamy jeszcze ananasika. Mamy mana orby, żeby nam to się ładnie wszystko tutaj łączyło. Dobra, zróbmy to na pewno tak. Tutaj musimy wrzucić tego shielda ze względu na to, że on będzie nam się kombił z garliczkiem. Okej. Tu możemy dorzucić na przykład mana, orbiczka, jakiś banan to może wlecieć. Tak samo tutaj może wlecieć banan. No to póki co to tak za bardzo nie ma gdzie, szczerze mówiąc. Mana orbik jest za szóstkę plus za 7. Nam troszkę braknie, ale coś tam będzie można wykombinować i będzie dobrze, tak mi się wydaje. Ja bym to tutaj wrzucił. Dobra. Całkiem to sensownie wygląda póki co. Tego taska gdzieś tam tu. Tu mamy 3 tylko. Tak samo 3. Tu byśmy mieli 3. No dobra, to dajmy to tutaj. Możemy tego Wellstone'a póki co, jeżeli mamy, no to możemy go tu włożyć. To dorzućmy tu, żeby było jakkolwiek to powkładane. Okej, to jest też nature, więc fajnie, tylko...
No nie, no to musimy tak zostawić. Tego mana orba sobie zachowamy i lećmy dalej po prostu. Póki co. I sprawdźmy. Tutaj, Driftwood Staff już jest. No to to może być lekki problem. Tak mi się wydaje. Ale zobaczymy. Może nie będzie źle, bo już jakiś tam luck się ładnie nabił. Tak samo te spajki mamy na wysokim poziomie. No, na bardzo wysokim poziomie. Fatigue wchodzi, jakiś tam healing jest. Byleby to nie jakoś mocno nie krytowało. No jest close. Dobra. Spajki robią robotę. Oj! Dobra. Spajki zrobiły robotę, więc jest fajnie. Okej, za kolejną trójeczkę stamina stack. To brzmi całkiem, całkiem fajnie. Możemy to wrzucić tutaj. Możemy czy nie możemy? Ja bym w ogóle to zrobił na razie tak. I co? To będziemy musieli zrobić tak. I zastanowić się. Armor to jest taki... W teorii jest fajny. Tylko ja nie mam miejsca za bardzo. Chociaż? Czy nie mam? Jak zrobię tak, to tutaj jest ok w miarę. Tutaj tak średnio. Tutaj mamy 3, 4, 5. Mamy... Można byłoby zrobić tak. Tylko pytanie. Co dalej w tej sytuacji? Bo chcielibyśmy dorzucić na przykład leather armor tutaj. Wtedy można byłoby to gdzieś tutaj przenieść. Na przykład tak. Okej, zróbmy coś takiego. Wellstone może na razie wyjechać. Dorzućmy sobie armorek. No, załóżmy na przykład coś takiego, chociaż to bym chciał zdecydowanie gdzieś tutaj włożyć. Bo nawet coś takiego. O! Dobra, plus 3, tu mamy 3, 4, tu jest... Tutaj nie ma miejsca już, to jest też 3, 4. O, tutaj jest świetnie. Tylko nie mamy jak tego włożyć. Za bardzo, szczerze mówiąc. 3, 4, 3, 4. No to może sobie na razie tu leżeć. Tego Wellstone'a możemy sprzedać póki co. Ja się zastanawiam, co jest lepsze w tym wypadku. Albo gdzieś tam możemy zrobić też na przykład Jak zrobimy tak, to co nam to da? No nie za dużo nam to da. Tutaj jest opcja wtedy, tylko co z tym? Jak damy tak, to tak samo jest średnio. Muszę się zastanowić bardzo mocno. Bo tutaj możemy włożyć w teorii to. O, na przykład coś takiego. I odpuścić tego fleta póki co. Dobra, no to tak zagrajmy. Troszkę pokitrane, szczerze mówiąc, tutaj te rzeczy się zrobiły. Ale zobaczymy. Może nie będzie źle. Spajki się fajnie zaczynają nabijać. Co prawda on tutaj, no ma trzy bronie ma. Staminę traci dosyć szybko, więc to jest duży minus u niego. Chociaż Empower mu rośnie bardzo szybko też. Okej. Jeszcze jest armor. On się w ogóle nie przebija za bardzo, więc to jest dosyć przyjemne. Mamy regenerację, tak samo ten leaf nas healuje. I ten pineapple. O, jest koronka. Ona jest za 12 aż. To jest droga rzecz ta koronka, <laughs> powiem wam szczerze mówiąc. Dorzućmy tą koronę i tyle chyba, nie? No to też jest fajne. Nie, chyba tyle. Oj, tutaj jest deck pod karty, to może zaboleć. Akurat ładnie krytuje, więc dosyć dobrze to wychodzi. A i nawet się trzy... Mamy. <laughs> Coś tam brakło niestety. Jest spirka. Uuu. Fajnie, fajnie. To tą spirkę możemy wziąć, tylko my nie mamy za bardzo miejsca na nic. Jest za piątkę, tu w ogóle jest za szóstkę, fajnie, tylko to już nam nie jest za bardzo potrzebne. Za piątkę w teorii, co byśmy mogli tu sprzedać? Tego taska możemy sprzedać, bo on nie jest jakoś taki turbo potrzebny nam w tym wypadku. Tyn, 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 tyn. Zastanawiam się właśnie. Dobra, dokupmy to. Połączmy to sobie z tym. Czy ja tu gdzieś coś mogę wcisnąć jeszcze? Chyba nie za bardzo, prawda? Ja się tego, no nie mogę wcisnąć. No nic, zagrajmy to. Sprawdźmy, połączmy sobie te rzeczy. Powinno dosyć przyjemnie to wyjść. Chociaż, on tutaj jest też silny. Nie wiem, czy nie jest silniejszy od nas. Jak tak widzę. No, laka ma tyle, że to jest szok. Tutaj braknie, ewidentnie. Okej, jest koronka.
Ja tą koronkę mógłbym dać tutaj. Fajnie byłoby dać... To sekundę, bo to działa co... Jak to działa? To jest... Okej, for... Okej. Czyli pod holy itemy musimy to gdzieś tam dać. Czyli na przykład tutaj bym chciał to dać. W takim wypadku jak to damy tutaj, może być mana też tutaj wleci. Mana orbik. Tylko za bardzo nie mamy miejsca na resztę. Niestety. Bo tutaj jakiś banan na przykład chciałbym, żeby był, żeby móc go włożyć. Chyba że zrobimy coś takiego. Albo coś takiego. Dobra. Okej. To nie wygląda to źle, powiem wam szczerze mówiąc. Tu można dorzucić jakiegoś bananiosława. Coś takiego. Tylko... Kurde. Dobra, to może sobie poszukajmy jakiś... O właśnie. To też jest dosyć sensowne. Coś takiego. Zastanawiam się nad tym kapem, bo ten kap nie jest zły całkiem. W ogóle to się robi jak? Już nie pamiętam nawet, jak się robi. Aha, Heroic Potion. A to jest zwykły, okej. Czy nie jest to jakoś bardzo drogie? Więc spoko, dorzućmy tego kapa i w miarę to możemy to coś zmienić? Chyba nie. Możemy zrobić tak, o. To w takim wypadku to ja bym chyba to tutaj dołożył. No, coś takiego. Dobra, nie kombinujmy chyba za bardzo. Jeden laka za dużo nam nie da, bo to jest 3%, a będziemy mieć o 6 damage'a, o, a on ma armor. Więc to nam fajnie będzie gdzieś tam penetrowało. Ile to w ogóle ma koszta? Jeden staminy. Więc nie powinno to wyglądać jakoś bardzo źle pod kątem właśnie staminy. Za 14 dobija. No tak. 16. Nie jakoś dużo bardzo. Ale tutaj chyba powinna być wygrana, chociaż on ma jeszcze potę, ale on jej nie aktywuje. Dobrze. Elegancko. Powolutku do przodu, powiem wam. Drodzy moi tutaj widzowie. Nad tym się też zastanawiam. Tylko jakby go tutaj włożyć, to gdzie bym chciał w takim wypadku go włożyć?
A tu miałem miejsce, mogłem włożyć. To też nie zauważyłem. To faktycznie błąd z mojej strony. Możemy zrobić tak. I to nam gdzieś tam zwiększa lekko możliwości. Tyry, ty, tyry. Taką marcheweczkę tutaj możemy dorzucić. Ten miecz jest bez sensu. To też nie jest jakieś świetne. Ta potka niekoniecznie. Koronka. Nie za bardzo. Jest. Okej, to tutaj fajnie siada. I teraz możemy się zastanowić, czy nie chcemy tego troszeczkę obniżyć. Jak damy wszystko w dół. Nawet tak. Do sekundy, zastanówmy się, jak to będzie wyglądać. Aha, tylko że tu nie za bardzo się to łączy. To trzeba byłoby wywalić, to wywalić, to wywalić. Dorzucić tutaj. Tą koronę możemy wtedy tak zrobić. Okej, ona wtedy będzie miała o wiele więcej przestrzeni dla siebie. To jest dobre. Nie powiem, że nie. Nawet coś takiego. Albo tak. I teraz pytanie, gdzie to by najbardziej siadło? Tutaj mamy 4, tu mamy nic, tu mamy 3 w teorii aż. Tu też mamy 3, nie za bardzo. No i to możemy jeszcze zmienić na coś takiego. Okej. Flecik by mógł gdzieś tu wjechać, ale sekundę. Tu już lepiej to wygląda, tu ma 4. To chyba bym to... Tak? 3. 4, tak zostawmy. Okej. Tylko co za tym idzie, gdzie ja to tutaj włożę? Z tym też jest problem wtedy. No mógłbym to z braku laku tutaj gdzieś tam dorzucić, bo tu nie mam miejsca już. Tutaj tak średnio. Chyba że wyrzucić jednego banana. Na przykład. To jest 3, 4, 5, wtedy będzie się aktywować szybciej. Tak samo tu. Dobra, no to wyrzućmy tego banana. Zastanówmy się. Możemy sobie tutaj dorzucić jak najbardziej. Mana orbik. No na przykład tu.
A i jeszcze banan by musiał wlecieć. Ciasno, powiem wam. Ciasno, ciasno, ciasno. Tutaj się nam kreuje to wszystko niestety. Zrobię tak. Dorzuciłbym coś takiego. O! Sekundkę. Dobra, jestem z powrotem. Coś takiego gdzieś tu mi się udało pokminić. Nie wiem, czy to jest jakieś turbo świetne. Aczkolwiek nie widzę gdzieś tam lepszej opcji, <laughs> szczerze mówiąc. Że... Nie. Jak tu dorzucę, to wtedy nie będę miał gdzie przełożyć. Nie wiem, no liczę, że ten Holy Spear będzie oddawał. To sobie zarezerwujemy to tak samo. Lightsaber w teorii też jest fajny. Sobie go zarezerwujemy. Tylko to będzie już strasznie dużo ściągania staminy, bo to zużywasz 2 staminy. A pytanie, czy to jest 5-6, to bije teraz 3-4. I to co nam daje? Aha, to wtedy się triggeruje fajnie, fajnie jakby się triggerowęły wszystkie, no. On ma 5-9, niby więcej zadaje. Ale dobra, no zostawmy tak jak jest. Nie będę brał tego lightsabera, tak mi się wydaje. Chyba. Dobra, chyba nie. Zostawmy przy tym Excaliburze. Tylko mam nadzieję, że... Oj, on tutaj, co on tu ma w ogóle? Aha, on gra pod jakieś gemstone'y takie ala. Chyba. Ciężko stwierdzić w sumie. Dobra, i to nawet nieźle nam tutaj zadaje obrażenia. Oj, teraz jesteśmy... Dobra. Musimy bardzo dużo generować tej... Jest Holy Armor też. Uuu. No to Holy Armor tu siedzi. Coś takiego, no. Bo on daje nam po prostu 45, a to też klensuje. Więc mamy tutaj i tu buff. No to jest teraz śmieszne. No możemy to nawet sprzedać chyba? Nie wydaje mi się, że tutaj gdzieś więcej potrzebujemy tego. A, tylko teraz musimy sobie to swapnąć. Kolejną tą manę dorzućmy, bo w sumie czemu nie? I chyba tyle. Okej, już jest Holy Armor, fajnie.
Dobra, i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że w miarę szybko się ta mana będzie nam... Oj, tutaj strasznie nas krytuje chłop. Niedobrze. Zostało nam ostatnie HP. Wypadałoby to wygrać. No to dwójkę to jest spoko, no. Możemy to dorzucić. I teraz zastanówmy się, czy coś fajnego nam kolejna korona to chyba nie za bardzo nam jest potrzebna. No tu daje dużo. Niby klenzuje blindy za co chwilę. A sekundę, to też jest holy. O! Czyli tu by siadło na przykład. Dobra, możemy w to iść. O, tu jest niepotrzebne, tylko tutaj, no bo tutaj jeszcze dostajemy Shield of Valor. No, to wygląda w teorii bardzo fajnie. Ale to w teorii, bo <laughs> praktyka jest troszeczkę zgoła inna. Zobaczymy. No mam nadzieję, że się uda to wygrać. Bo my dostaniemy w tym wypadku, trzymaj koty, 76 bloka. A, bo on dostaje za dwa regeneracji po prostu, za każdy ten holy item obok siebie. Mamy aż 10 regeneracji w teorii. No tutaj teraz ten holy, znaczy ten lightsaber by fajnie siadł. Zobaczymy, ale on ma ściąganie. Jezu, on ściąga nam wszystko to, co potrzeba, to, co mamy w naszym buildzie najważniejsze. No powiem wam, że nie wyszło to jakoś turbo dobrze, ale build, powiem wam, że przyjemny. Chyba brakuje tej many jeszcze. Gdzieś tam większej regeneracji many. Może powinienem to lepiej przerzucić. No i tak samo ta patelnia nam się nie wbiła w końcu na Excalibura. No to też jest duży problem. No nic, to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku z BackPack Battles i co, do zobaczenia. Pa, pa. Zostaw suba.